No, mamy godzinę którą? dziewiętnasta siedem. Piątka chyba tu widziałem. Za drzewo się schował. A, jest. Widzicie? Jest. Jest Ancymonek. Piątek. Kiciulek. Chodź, Piątuś. Juniek, no. Piątek, tylko nie ugryź mnie. O, o, jo, widzicie? O, on jest taki, kurczę. Na dwoje babka wróżyła. Tu niby tego, a tu cię chap. No, zaraz zobaczymy, jak się teraz zachowa. Piątek. Kicia. Zobacz, co mam. A widzisz? Łobuziaku. I co? Pasuje ci jedzenie? No, widzisz. Nie gryzie się rękę, która karmi. Panie Tadziu, czemu on taki fałszywy trochę? Tu niby pieszczoszek tego, a tu chap. No. Złośliwy bywa kolega. No. No, chodź kolego, ja ci nasypię. Ja tu nie będę stał cały czas przy tobie. Chodź, Piątuś. Piątuś, chodź. Chodź, Kicia, chodź. Chodź, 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 chodź. Ci nasypię na beton. Chodź, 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 chodź. No. Masz tutaj. O, zobacz, żebyś tylko zjadł. Żebyś tylko zjadł.
No, kiedyś to uciekał ode mnie, że hej. A teraz wie, że jedzenie mam. Że karmię. To nawet leci do mnie specjalnie. A, ogon mu chodzi. A. No, taki niespokojny duch jest. No. No. No dobra. To jedz sobie, kolego. A ja jadę. No, to nakarmiłem. Nawet piątka nadprogramowo. To już go dawno nie widziałem. Już nie pamiętam, czy to, czy dzisiaj tego pierwszy raz w tym roku widziałem dopiero? Chyba tak. No dobra.